Dwa odrestaurowane starodruki pojawiły się w zasobach Książnicy Podlaskiej w Białymstoku. To Liturgikon z 1692 roku wydrukowany w Wilnie i Supraślu oraz Księga Ritualis z 1730 roku pochodząca z drukarni Akademii Krakowskiej. Oba starodruki stanowią część obszernego zbioru Książnicy Podlaskiej w Białymstoku, stanowiącego fragment narodowego zasobu bibliotecznego.
Taką duszę biblioteki tworzą owe starodruki, inkunabuły. No, niestety nie mamy w zbiorach inkunabulów, ale myślę, że może kiedyś zdobędziemy. To są druki sprzed 1500 roku. Te, które Gutenberg, że tak powiem, i czas wynalezienia druku. No a cudowne są, widziałem rękopisy na przykład średniowieczne, które niektóre biblioteki posiadają. I to jest ten skarb, który sądzę, na którym się buduje dalsze losy biblioteki. To, że mamy w tej chwili przekroczyliśmy milion woluminów i startując od kilku książek wyciągniętych z pogorzelisk II wojny światowej, ja myślę, że to jest oczywiście ogromnie ważne. To buduje ten solidny fundament biblioteki.
Poddaliśmy te księgi zabiegom konserwatorskim. To są dwie pozycje. Jedna z nich to jest księga liturgiczna Kościoła grecko-katolickiego, a druga to jest druk drukarni Akademii Krakowskiej. Jedna pochodzi z końca wieku XVII, druga jest z wieku XVIII. No, to są niezwykle cenne zbiory, które znajdują się w zasobach naszej książnicy. Nie mamy ich za wiele. Ogólnie łącznie ponad 130 pozycji. No i to te nasze największe skarby, które są w Książnicy Podlaskiej. Książki zostały poddane kompleksowym zabiegom, pełnej konserwacji, odbudowie kartek, gdzie było to niezbędne, stosownym zabiegom odkwaszającym, zabiegom też takim pielęgnacyjnym, higienicznym. Odtworzona częściowo została oprawa, a częściowo poddana została konserwacji. No, było to możliwe wszystko dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Zakres prac konserwatorskich obejmował przede wszystkim dezynfekcję oraz czyszczenie mechaniczne i chemiczne, a także kąpiele odkwaszające i wzmacniające, uzupełnienie ubytków, wykonanie opraw. Zadanie zrealizowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Dziedzictwo Kulturowe, wspieranie działań muzealnych z udziałem środków województwa podlaskiego i środków własnych.